Living why you acting like you ain't know that? I'm just in for real. I'm on a purse, I'm on a mileage. I'm on my own shit. I'm on my own shit. Go yard, I done did it. You go cool, you criminal. So get rich, are you kidding? This my type of live. Yeah. Pulled up in that drag car and start spinning. Got a bad bitch, wanna suck this, start spinning.
Cześć wszystkim, z tej strony DawSon, witam Was w kolejnym materiale wideo na moim kanale. Ten film będzie jednym z wyjątkowych unboxingów w historii mojego kanału oraz wyjątkowym materiale ogólnie, jeśli chodzi o mój kanał. Bo to, co za chwilę zobaczycie, zamuruje zarówno mnie, pewne osoby z pewnego serwera Discord oraz wszystkich widzów. Chciałbym pozdrowić kilka osób z pewnego serwera oraz cały serwer, a mianowicie Ucholka, aka Playgame, Cezar Banan, Legusiek, Takashi, Rogu Game Room, Arten, Konsolowy Fan oraz cały serwer Discord, widzowie Ucholka. No i tak oto nietypowo zacznę ten unboxing. Co jest w środku tej paczki, dowiecie się za chwilę. Ja jestem w sumie też bardzo ciekawy. Więc może przejdźmy do sedna i roztwórzmy tą paczkę. Na początku pozbędziemy się strecza. Trochę się wysypuje. No i teraz kurczę jest mały problem, bo nie wiem, z której strony to roztwierać. Czy z tej, czy z tej. Ciężko mi powiedzieć. Ale... A powiedzmy, że z tej strony roztworzymy może.
Będzie to trochę pomysł chyba, chociaż... A widzicie, dobra, to stworzymy z tej strony paczkę. No i roztwieramy. Z tej strony otwieramy. Przysłowiowo na pałę trochę otwieramy. Ale z zachowaniem ostrożności, aby nic nie uszkodzić. Jeżeli to jest dno paczki, to będzie trochę lipa, ale może nie będzie tak źle. Na szczęście wszystko się nagrywa, więc git. No, powiem tak, zapakowanie bardzo pomysłowe, nie powiem. I to chyba wszystko jest postryczowane również? Kurde. Żebym się zdziwił. Na początku zacznę może od tego. Tu jest jakiś malutki pakunek. Pakuneczek. Już mało widać. Sega Saturn. Najpewniej coś już będzie wam coś świtać. Mamy grę na Sega Saturn, jest to Riglord Saga 2. Wydanie japońskie. Sprawdźmy zawartość. Płytka z grą. Stan nawet nie najgorszy. I jest instrukcja. Także mamy gierkę Riglord Saga 2 na Sega Saturn. Odkładamy na bok. Lecimy dalej. Mamy następny mały pakunek. Skrywający Konwerter z 110 na 230 V, aby podpiąć sprzęcik. Cholera, ile tego nawalił? Kurczę. Strasznie sporo. O, tu coś trochę większego. Coś podejrzewam, że to będzie kontroler. Czy aby? Na pewno. Ale chyba tak. I tak, szanowni państwo, jest to kontroler oraz kable. To jest pad do Segi Saturn. Sega, pad, Start, A, B, C, X, Y, Z. Są spusciki. Padzik jest oryginalny. Sega. HSS 0101. Sega Enterprises. Made in China. No i jest okablowanie. Zasilacz oryginalny z wtyczką azjatycką. Standard zasilania w Japonii jest to 110 V, a mamy w Europie 230. No jest kabel AV. Coś tu jeszcze jest? Może coś jeszcze wyciągnę ciekawego stąd. No i chyba mamy danie główne w tym wszystkim. Też fajnie zabezpieczone. I tak, szanowni państwo, jest to Sega Saturn. Jest to konsola Sega Saturn. Model na rynek japoński. Mamy Sega Saturn. Mamy tu slot na kartridże. Przycisk Power. To jest przycisk Reset. Open. Tak napęd wygląda. Tak naprzód. Sega. Mamy dwa porty na kontrolery. Z lewego boku nic nie ma. Z prawego, przepraszam. Na lewym też nic nie ma. Tył wygląda tak. Odlewiamy tej klapki, gdzie powinna się znaleźć taka bateryjka.
Spróbuję otworzyć, może mi się uda, albo i nie. Tak, udało mi się otworzyć. W środku siedzi taka oto bateryjka. I tam jest chyba dalej slot na coś jeszcze, jak dobrze pamiętam. Mamy Sega Saturn, model HST 3220. Jest to drugi model Saturna. Sega Enterprises, Sega AC 100 V, 58 Hz, 200 W, Made in Malaysia. A mamy tutaj po prawej tak port zasilania, port AV i port Communication Connector. Dół wygląda tak. Mamy tutaj coś po japońsku. Tu mamy gumki. Tutaj nie ma, ale ogólnie wygląda całkiem w porządku. A więc to unboxing konsoli Sega Saturn NTSC-J w komplecie z okablowaniem, padem oraz grą Riklord Saga 2. No i oczywiście konwerter napięć z 110 V na 230 V. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie, możecie napisać jakiś komentarz. Trzymajcie się i cześć.